Witam kochani, to jest zapowiedź kolejnego mojego monologu, jakiś myśli, być może nawet nie wniosków, ale czegoś, co chciałbym, żebyście przemyśleli głęboko w swoim rozumie, w swoim sercu. I odnosi się to do filmu Incepcja, wielokrotnie poruszanego przez wielu twórców na YouTubie, komentujących, przez nas również w kontekście gry, w kontekście snu jako naszego życia, śnie we śnie i różnych innych zagadnień, które niesie. Natomiast bardzo rzadko, ja w każdym razie nie spotkałem się z tematem, który jest zawarty bardzo mocno i bardzo mocno osadzony. Nie wiem, dlaczego nie został poruszony, a być może został, a ja o tym nie wiem, o kwestii wybudzenia ze snu. Tam przewija się oczywiście śmierć, w tym także śmierć samobójcza i żeby była jasność sytuacji i dla algorytmów YouTube'a. Absolutnie odradzam odbieranie życia komukolwiek, zwłaszcza sobie. Zachęcam Was do tego, żeby przesłuchać ten materiał i przemyśleć, co tak naprawdę twórcy hollywoodzcy chcą nam przekazać. Jak wiemy, przekazują nam od lat różne rzeczy, różne teorie, być może nawet fakty, bo też jest część ludzi, którzy tak to traktuje jako ewidentny przekaz i pozwolenie milczące tak zwane na oglądnięcie i zaznajomienie się z planami, ale także ze stanem tego, czym jesteśmy, stanem naszego umysłu, stanem politycznym, stanem gospodarczym, tego, co jest planowane. No jak widzimy, wszystko powolutku zaczyna się sprawdzać. Wszystko może nie, ale zaczyna się wprowadzanie tych planów. No i jak cofniemy się do pierwszych takich szokujących publikacji typu Nowy Wspaniały Świat czy 1984, to mam na myśli Orwella oczywiście i wcześniej Huxleya. Zresztą panowie się znali, wzajemnie się od siebie uczyli, więc tutaj podejrzewam, że tych nauczycieli wokół nich było więcej. Polecam także taki film radosny Brazil, twórców Monty Pythona, gdzie też daleko, daleko w przeszłości pokazywano nam obrazy tego, co właściwie w tej chwili nas dotyka albo jest na przedprożu. Jeszcze raz zachęcam, jak wiecie, nie możemy puszczać takich materiałów na głównym kanale, bo musimy przeczekać to co najmniej do lutego i zobaczymy, co dalej będzie. Więc jak nas odnajdziecie, posłuchacie i ciekawy jestem waszych opinii, czy te przemyślenia zgodzą się z waszymi, czy też nie. No i do usłyszenia.